Te obrazki mówią wszystko. Po siedmiu latach przerwy Posnania Poznań wraca do Ekstraklasy Rugby piętnaście. W niedzielę poznaniacy jako najlepszy zespół pierwszej ligi pokonali na wyjeździe w meczu barażowym najsłabszą drużynę elity Spartę Jarocin siedemnaście do trzech.
Mecz był bardzo zacięty, bo widać, Jarocin pokazał nam tutaj, przeciwstawił się bardzo dobrze, pokazał z dobrej strony. No, grali u siebie, pokazali swoją grę, naprawdę pełen szacunek dla nich. No a jednak zdołaliśmy przeskoczyć ich, ich tam obronę i także z tego powodu się cieszę.
Przez długi czas oba zespoły toczyły wyrównany bój. Jako pierwsza trzy punkty po kopnięciu zdobyła Sparta. To podrażniło muszkieterów z Poznania, którzy jeszcze w pierwszej połowie odpowiedzieli dwoma przyłożeniami i na przerwę schodzili z prowadzeniem dziesięć do trzech. Po zmianie stron podopieczni Dominika Machlika dołożyli do i tak korzystnego już wyniku kolejne przyłożenie, a także podwyższenie, co dało im czternastopunktowe prowadzenie, którego nie oddali do końcowego gwizdka.
Wiedziałem, że ten mecz będę musiał wygrać obroną, zniszczyć ich troszeczkę od początku. I jak to było widać, troszeczkę, no trochę, trochę żeśmy mocno nastawili i jak to się mówi, narzuciliśmy grę. No ale, ale fajny mecz, ogólnie dużo zacięcia, moim zdaniem zawody były bardzo udane.
Niedzielny awans do Ekstraklasy to nie jedyne piękne wspomnienie poznaniaków z tego weekendu. W sobotę rugbyści ze stolicy Wielkopolski wywalczyli na własnym terenie Puchar Polski Siódemek. W finale rozgrywek pokonali Czarnych Pruszcz Gdański. Teraz będą mogli udać się na w pełni zasłużony odpoczynek po sezonie.